Kto projektuje domy? Czym tak naprawdę zajmuje się architekt, który projektuje domy? Jaką wiedzę musi posiadać i jaką pracę musi wykonać ten, kto projektuje domy? Kto projektuje domy? Projekty nowoczesnych domów. Czy projektowanie domów to dzieło wyłącznie architekta? Kto projektuje domy? Skupimy się na nowoczesnych realizacjach i powiemy, jak powstaje projekt domu i kto za tym stoi. Projektowanie domów. Kto się tym zajmuje? Nie każdy może projektować domy. Najpierw trzeba zdobyć uprawnienia. Kształcenie uprawnionej do projektowania domów osoby trwa długo. Możemy mieć przy tym na myśli dwie specjalizacje: architekt lub inżynier budownictwa. Architekt, który projektuje dom, jest ujęty w wykazie zawodów jako specjalista, który właściwie zajmuje się kulturą, a dokładniej architekturą. Natomiast celem inżyniera budownictwa jest po prostu zaprojektowanie budynku. Na czym polega ta różnica? Obie specjalizacje spełniają się ostatecznie w dziele budowlanym. Architekci współpracują z inżynierami budownictwa na każdym etapie projektowania domów. Kończą te same studia, mają za sobą podobne doświadczenia i posiadają podobną wiedzę. Jednakże rola architekta przejawia się w projektowaniu domów najsilniej wtedy, gdy występuje zapotrzebowanie na konstrukcję dokładnie wkomponowaną w miejsce, albo dom tworzony na zamówienie, lub też projekt na przykład parku. Główną funkcją inżyniera budownictwa jest natomiast fizyczne zrealizowanie projektu. Oczywiście, aby powstał dom, musi być zaprojektowany zgodnie z niezliczonymi wymogami bezpieczeństwa, zgodności z planem zagospodarowania przestrzeni itd. Dlatego właśnie inżynierowie budownictwa ściśle współpracują z architektami. Domy są projektowane w biurach architektonicznych. Typowe biuro architektoniczne zatrudnia jeszcze kilku specjalistów. Ktoś musi zaprojektować dom jako miejsce funkcjonalne, ktoś inny zajmie się gruntem, na którym się buduje. Także różnego rodzaju instalacje wymagają współpracy biura z innymi specjalizacjami zawodowymi. Na pewno nie jest tak, że dom zaprojektowany przez architekta i zwizualizowany na ekranie komputera lub opisany w dokumentach projektowych to koniec sprawy. Nie dość, że trzeba go jeszcze wznieść, czyli zatrudnić fachowców budowlanych, to występują takie sprawy jak formalne pozwolenie na budowę, kartografia i geotechniczne badanie gruntu, sprawy czysto urzędowe, dokumenty, zatwierdzenia projektów i zgłoszeń, dziennik budowy, oczywiście też projekt domu jako dokument, budżet, kosztorys, decyzje o użyciu takich, a nie innych materiałów budowlanych. Zakres obowiązków tego, kto projektuje domy, jest o wiele większy, więc trudno spotkać architekta, który działa całkowicie w pojedynkę. Kto zaprojektował nasz dom?
Projektowanie domów zawsze jest pracą zespołową. Domy mają swoje wnętrze i zewnętrze. Urządzeniem tego pierwszego zajmują się architekci wnętrz, otoczeniem domu zaś architekci krajobrazu. Projektujący domy działają w zespołach lub tworzą komunikujące się ze sobą podmioty. Jeżeli tylko projekt domu rozumiemy we właściwym, szerokim sensie, to wypada uznać, że nie ma jednej osoby, która projektuje domy. Dziękujemy za wspólnie spędzony czas i zapraszamy do odsłuchania innych wyjątkowych treści popartych faktami. Zespół immobooking.pl. Treści zamieszczone na blogu ImmoBooking mają charakter wyłącznie informacyjny lub reklamowy i nie stanowią porady prawnej, inwestycyjnej lub podatkowej. Informacje zawarte na blogu mogą nie uwzględniać wszystkich aspektów istotnych dla danego zagadnienia oraz mogą wyrażać indywidualną opinię właściciela serwisu. Jednocześnie informujemy, że materiały zamieszczone w serwisie stanowią utwory w rozumieniu przepisów ustawy o prawie autorskim i prawach pokrewnych.